Siemaneczko, to jest z tej strony Kamil. Dzisiaj gramy w Stumble Guysa. Nie grałem dużo, dlatego że nie chciało mi się, no, ale mam tak, mam nowe skiny, mam tego, tego i jeszcze jakieś chyba. No. Gramy w grę. Dzisiaj damy tak trzy rundki i teraz będzie nowa seria na kanale Minecraft Przygoda. O co w tej serii będzie chodziło? Magiczno będzie. Mam jeszcze plany na inne serie, ale to na kiedyś indziej. To wiecie. I wchodźcie na kanał, który mi pomaga. Taki kolega mój, który mi strasznie pomagał w tej serii. Okej, ładuje mi się, ładuje, ładuje. I to będzie łatwe. Mm. Okej. Trochę się boję, że oni mają emotki jakieś. No, bo ten to się wydaje jakiś kosmitą. Gdyby ktoś się wy... O, chłop ma... A nie. Wygraliśmy pierwszą rundę. Mm, dobra. KitKat jakiś. Dobra. Mm. Chyba wygram. Ale jak wygram, to nie wygram. Najgorzej oni mają tam na końcu. Ja się boję, że oni mają emotkę jakąś do niszczenia. No on ma. Widziałem, widziałem, co on chciał zrobić. Muszę go... O! Dobra, dobra. Dobra, zaczynamy. To jest moja dzisiaj pierwsza gra. To wiecie. Jak mi źle pójdzie, to trudno. Ja jestem jakimś pro playerem w tej grze. A ta mapka mi się bardzo podoba. Ja myślę, a jeszcze nikt nie wypadł. Dla nich dobrze, a dla mnie źle, bo dlatego, że... Nie. Dobrze, wypadł.
Wyp- wypadli. Widać, że potrafią grać. O kurde, ping mi wyskoczył, nie wiem czemu. Aż mi dzisiaj z pingiem idzie. O nie, widzicie, co się dzieje? O Jezu. Nie wyzywajcie, że tyle pingu mam, po prostu dużo osób mi kurde w internecie jest. Ja nie wiem, wygonię ich z domu potem. Nie. Jak mi znowu tak będzie ping robił, to się wkurzę. Nie, bo gra chce, żebym nie wygrał. Ona chce, żebym wkurzył się. Ale nigdy tą grę nie odinstaluję. Chyba. Ping, ping wyskoczył mi tak, że uhu. Nie wiem czemu nawet. Dzisiaj mi dobrze. Dzisiaj mm, tylko w Stumble Guysie mi coś dzisiaj idzie. Było? No. Widzicie, co się dzieje z moim pingiem? dwieście? A spróbujemy. A spróbujemy z tym pingiem wygrać. Jakieś utrudnienie. Nie. Aha. Mhm. A chcę coś z widzowie zobaczyć. Gra niestandardowa. Chcę spróbować tak. Chcę zobaczyć, czy tylko z ludźmi tak źle idzie. Jaszę das. Jakby było takie coś, widzowie, to ja bym od razu chciał tutaj chodzić. Hmm, taki krótki odcinek, po ping mi kurde coś dzisiaj zacina. Ale nie, coś ping mi dzisiaj zacina. Bardzo dużo osób mi korzysta z internetu. Telewizor, telewizor, telewizor. Nie, telewizor drugi, trzeci, nie. Telefon, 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 telefon. I co jeszcze? No bo dużo, jeszcze mamy do, dolny internet i nie da się w ogóle grać w tę grę. O, o! Tutaj, tutaj ping może, bo tutaj mogę przegrać z botami, bo... A, teraz jednak o, o idzie, no daj do góry, do góry. Chcę przegrać z botami. To jest moje marzenie od dziecka.
Przegrałem. Dobra, czekajcie. Spróbujemy jeszcze raz w to. Potem to już mi się nie chciało za bardzo grać. Jak tutaj będę miał górny ping, to się wkurzę. Trzy, cztery, money i, i teraz, teraz, teraz. Dawaj, dawaj. No. Dawaj ping do góry. Aha, bo... Dawaj ping do góry. Nie, teraz to nie. Ja zawsze jak nagrywam, to mam wysoki ping. Ja miałem tak dziewięćdziesiąt, rzadko. Dobra, pora widzowie przegrać to zaraz. Nie no, kłamę. Aha. Rozejrzałem się, widzę. A miniaturka będzie ta sama, mi się wydaje. To... Mon... O... Jestem troszeczkę, widzowie, zajęty czymś ważnym i ja to nagrałem na szybko. Mogę przegrać tutaj. Mnie to że za bardzo nie obchodzi. To robię tak, tak, jak, jak zwany mój kolega, którego oczywiście pozdrawiam. Jak w ogóle wie, że mam kanał. Czemu czy nie? O! Tak, tak, tak. Dawaj, dawaj ping. Zniszcz mi życie. Nie. Dobra widzowie, to możemy chyba już kończyć odcinek. Taki krótki odcinek chciałem zrobić, dlatego że pięknie coś dzisiaj wyskakuje. A jak chcecie odcinek z Minecrafta lub w tym stylu, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczkę.